Cześć kochani, w kolejnym odcinku z G cztery Skinka. Dzisiaj będziemy losować dla was mm, wasze skinki. Na samym końcu odcinka będzie pokazane, kto wygra właśnie pięć skinków y, pokazane w poprzednim odcinku. Mm, co tu jeszcze dodać? Mm, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Pojawi się to w lewym dolnym rogu plus dolnym rogu. Macie tutaj jeszcze mój kodzik okularnik, który też się pojawi w lewym dolnym rogu. Tutaj przy doładowaniu z moim kodem okularnik macie pięć procent bonusu do doładowania, więc gorąco zapraszam do, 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 do wpisywania mojego kodu, tak? No, no to co? To zapraszam teraz do odcinka. Mamy osiem dyszek standardowo. Może nie standardowo, coś tutaj lekko wpłaciłem, ale no, żeby było wam się miło oglądało, to ogólnie bardzo miło z waszej strony, że piszecie bardzo fajne dla mnie komentarze, bardzo mi się miło robi na serduszku. Mm, chciałbym wam powiedzieć, że mm, w tym odcinku będzie znowu jakiś fajny skinek do wylosowania dla was, więc serdecznie zapraszam do oglo-, oglądania i a, jeszcze przypomnę, że z moim kodem macie milspeczka za darmo, tutaj takiego, właśnie sobie go otworzymy teraz i będzie to A U G Trikilla za czterdzieści osiem groszy, pięćdziesiąt sześć, przepraszam, okej, dobrze. No to co, zacznijmy od jakichś fajnych bitewek może, zaczniemy na start tutaj, mm, taka początkowa farmity czterech. Ogólnie dzisiaj nie będziemy otwierać jakichś tym za dwa, trzy, cztery złote skrzyneczek, tylko może to jakieś tam lepsze, grubsze, lepszy proficik, no może być. Teraz zobaczymy Siema Razor i Bot Arnold. Bot Arnold i co z tej... Co? Tak! dziewięć pięćdziesiąt dwa, dziewięć pięćdziesiąt dwa i... i osiemdziesiąt osiem groszy. No powiem wam tak, odcinek zapowiada się bardzo super, czternaście sześćdziesiąt cztery, dziesięć złotych profitu. Taki profit to ja lubię. Tak, bardzo lubię taki proficik. No i co? Może mogę co to wypłacić? Nie mogę tego, ale dobra. Zrobimy sobie od razu może jakieś może więcej przedmiotów. Cyk, cyk. Hmm. Powiedzcie mi może w komentarzach, jaki byście chcieli, może jakiegoś skinka. Napiszcie w komentarzach, to może dla was coś, coś wylosuję, może coś dla was sknucę. Tutaj, o, może taki P dwieście pięćdziesiąt. No, myślę, że będzie fajny.
Proszę bardzo. No i co? No i ten skinek Inferno P dwieście pięćdziesiąt będzie dla was za dziewięć złotych. No co? No to i bardzo proszę. Tutaj sobie sprzedamy tutaj jeszcze. I tak jesteśmy bardzo fajnie na proficie. Mm, tutaj za dwie dyszki. Okej, dobra. Dobra, nie zdążyliśmy niestety. Ale dobra, zapomniałem. Mm, otworzymy sobie może tak. Tego, tego. Mm. Ogólnie w jednym odcinku słyszałem, że ten mag od jakiegoś widza, że ten mag podobno oddaje, więc no nie lubię tej skrzynki za bardzo, ale zobaczymy, zobaczymy. Na dwóch graczy. Proszę bardzo. Mm. Dobra. No elo, elo, no elo, elo, siemanko, siemanko. I mamy... O nie, chyba na, chyba na minus osiem złotych dla kolegi, no co no. Lekka lipa. Tutaj dla nas A W P za ile? Za osiem, dwanaście. Bardzo fajnie, bardzo dobrze. I mag, no widzę. No co, no dobra, no kolega wygrał, no mamy sześćdziesiąt dwa złote, nic się nie stało. Mm, pięćdziesiąt dwa złote, możemy dalej coś z tym zrobić, tak? Mm, dobrze, miałem nie robić ten za cztery złote, ale no kusi mnie ten one moment. Yy, umpeczek też. Jeszcze raz to, bo to, Jezus, lubię tą skrzynkę bardzo. I możemy sobie jeszcze otworzyć takiego foreścika za dyszkę. Tutaj na, na dwóch graczy, na dwóch graczy. Nie będę przesadzał na trzech, na czterech, bo to jest mniejsza szansa na wygraną, a ewidentnie chcę wygrać, ale akurat Zuzka, Zuzka, no niestety muszę cię z przykrością powiedzieć, że przegrasz tą bitwę, przegrasz tą bitwę. Dobra, to jest dla niego siedem siedemdziesiąt dwa, ale dla nas też nie jest źle, tak? siedem dwadzieścia cztery, uwaga, dla nas będzie za dwa szesnaście chyba. osiem złotych, dobra, nasz lepszy stan. Nasz lepszy stan. I co będzie dla niego? Dla nas będzie za trzydzieści sześć groszy, dla niego, dla niej za dwadzieścia osiem. I z Foreścika proszę nie wykręć nas. Tak. Wygraliśmy tą bitewkę. Piękny profit dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem złotych z dwudziestu trzech. Bardzo, bardzo pięknie. Mm. Dobra, tutaj sobie tak, sprzedamy sobie to, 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 to i to i to. Mm. Zostawimy ten rewolwer. Może zrobimy wypłać. Nie możemy, więc może... No, ten skinek też będzie lądował dla was. Mm, może jakaś... Ym, może jakiś... O, ten... Ta P dziewięćdziesiąt bardzo ładnie wygląda, więc ten skinek, ten skinek też będzie dla was.
Mm, dobra, no to co? To stworzymy sobie kolejną bitewkę, może ten Foreścik bardzo fajnie oddał nam. Ogólnie, dobra, widzu, drogi, co powiedział, że mak jest dobry. Zobaczymy go na trzech graczy. Proszę bardzo, przywołaj boty. No, widzu, wierzę, wierzę w to, że ten mak się oddawał. Ale może jest tak, że mi może nie oddać, więc mam nadzieję, że mi odda, więc jak mi poleciłeś tą skrzyneczkę, to mam nadzieję, że to odda, tak? Więc zobaczymy bot Arnold, bot Crusher i uwaga. No dobra, dla bota Arnolda da dwadzieścia jeden złotych, no już, no już mi się nie podoba, no już mi się nie podoba, no czemu dla nas tego nie ma, czemu tego dla nas nie ma, dwadzieścia trzy złote. Ajajajajaj, no dobra, no nie ma nic, no nic, no nic, no nic. Dołączymy sobie tutaj za pięć sześćdziesiąt za maka. Ogólnie lubię tą skrzynkę, no nie wiem czemu, ale ją naprawdę bardzo lubię. Mm. Co? Co tam u was słychać w ogóle? O, no tak, pięćdziesiąt cztery złote. Mówiłem, ona jest bardzo fajna ta skrzynka, pięćdziesiąt cztery złote kolega właśnie zyskał ze skrzynki za pięć sześćdziesiąt, no co mam powiedzieć, dobra, no to co? Nie ma co przedłużać, zrobimy może Alina za trzydzieści pięć złotych i zaraz zobaczymy, kto wygrał, wygrał skinki, tak? Tutaj tak, dobra, może nie będziemy robić takich tych. Mm. Dobra, no to zrobimy tak, El Chapo, Maga odpuszczamy sobie, bo <laughs> no nie chcę, <laughs> nie chcę go już. Yy, Foreścika, mm, P dwadzieścia, to jest, tych tańszych nie będę, może jakiegoś Lucky, Lucky, starczy nam na Lucky Puncha, starczy nam, dobra, no to co, lecimy, lecimy, przywoję boty, no poczekamy, poczekamy sobie na jakiegoś koleżkę, bo no i jest z nami G N T, G N T. Pamiętajcie o używaniu koda, kod, kod okularnik, bo to jest, myślę, że to jest najlepszy, najlepszy kodzik, tak, najlepszy kodzik. I uwaga, co mamy? Tak, mamy, mamy za sześć czterdzieści z Maka bardzo pięknie i Forest nie, os-, nie opierdził nas, nie opierdził nas. jedenaście, jedenaście szesnaście, bardzo pięknie. P dwadzieścia da nam syf i Lucky Punch. Lucky Punch, o nie, proszę cię, proszę cię, nie no.
To nie miało tak wyglądać. To nie miało tak wyglądać. Po prostu to nie miało tak wyglądać. Dobra, to co? No to przejdźmy do rozdawania waszych skinków. Dobra, proszę Państwa, mm, właśnie będziemy losować y, z konkursu wasze skinki. Y, oto, który zgarnia mm, Emilka Sańka. Emilka Sańka, zgarniasz właśnie Galiara. Galiara rakietowe boom. Mm, y, Pozdrawiam. Drugi, kto wygra, jest Śluzi, Śluzarczyk, wygrywasz. Śluzarczyk. Yy, Śluzarczyk, wygrywasz kosmiczny krzyżowiec. Mm, kolejny, kto wygra, jest yy, Lis. Lis. Lis, wygrywasz yy, rewolwer. Rewolwera wygrywasz. Mm. Kolejny, kto wygra, jest... Yy... Dobra, tutaj już nie. Kolejny, kto wygra, jest Pomer. Pomer, witam cię serdecznie. Pomer, wygrywasz właśnie mm, M P w Star Treku Rdzeń Mocy. Mm, kolejny, kto wygra, jest X H King. X H King, wygrałeś właśnie skinka T K Bambuko. Dziękuję za tutaj. Dziękuję za mm, subskrypcję. Mm. Uspa. Uspa za trzy złote wygrywa Rojek. Rojek bardzo, bardzo fajnie. Rojek, wygrywasz Uśpika. I, i Hasi, wygrywasz Glocka. Dziękuję bardzo. Zaraz przejdziemy, zaraz przejdziemy do, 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 do rozdania. Niestety Lisie, niestety Emilko, no nie mieliście trade linka w, tutaj w, na, na YouTube, więc niestety nic nie wygrywacie, niestety nie ma was na, nie ma was niestety na Discordzie, więc no nie mam nawet jak do was napisać, więc no przykro mi. Mam nadzieję, że następnym razem pomyślicie i będziecie mieli tego trade linka. Filax, Filax, wygrywasz skinka mm, rewolwera, rewolwer wygrywasz. Mm, Kolejny skinkiem, który wygra, jest Satori. Satori. Mm, Satori wygrywa skinka y, Galileo, y, R rakietowy boom. Mm. Swa, y, tutaj X V, y, X V King, proszę zgłoś się do mnie y, po odbiór skina w, na Discordzie. Y, tutaj Pomer, Pomer, y, tak, Pomer, proszę bardzo, tutaj dla ciebie skinek. Mm, wylądował już dla ciebie. Sekundka, zaakceptuję. Mm, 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 mm. Dobra, proszę bardzo, dla ciebie skinek już, już wylądował. E, Dla śluzaczka tutaj proszę bardzo, skinek kolejny ląduje. Mm, Kolego, masz właśnie, wygraj skinka wartości dwanaście złotych. Tutaj dla kolegi mm, Pomer już jest. Śluzy już jest. No niestety wam, koledzy, nie mogę wysłać, bo coś macie po prostu z trade linkami na YouTube i po prostu nie mogę wam wysłać, więc drewno dębowe, proszę y, wejść na mojego Discorda i weź mi po prostu wyślij mm, wiadomości swojego trade linka. Satori też niestety nie mogę ci wysłać.